Kurwa, jak ja ginę! To nie ma sensu przecież. Ja pierdolę. Podobno informacja z pierwszej ręki, Kiser wyłączył stream.
Bo obrzygał biurko.
On ma transmisję?
No miał, ale wyłączył przed chwilą.
Ej, szota jak się drzygał?
Fleszuję tam. Ej, wyszedł, kurwa! Jak ja ginę!
Jeden.
Wyszli już.
Fleszuję ci, fleszuję, ale będzie dobry flash, patrz.
Jezu, o, poczuł
PS.
Wysadzam go. Kosą. Wow.
Co wy na to? Kurwa! Salto zajebałem! Nice. Chuj to na B wychodzi w ogóle, kurwa. Jest CT.
Tak.
Nie to.
Co zjebałeś?
Jest ta linia leci.
Lewo.
Rampa. Jeden.
Jeszcze jeden. Leżą. Jeszcze jeden. Leżą.
Weź popatrz się w cycki i obciągaj. O, o, o.
Oh, you touch my tra-la-la.
Ja pierdolę.
Kurwa, nie wiem, co to za dupę miałeś w życiu, że mówią mniam, mniam, mniam jak balon.
Cio, cio, cio.
Szpera na misję jest. O kurwa.
Ja nie wiem, jak z tego strzelać, kurwa, mać! Się ładuje godzinę, kurwa!
Gasper, pokaż, co potrafisz, kurwa, co masz w tym znaczy?
Jeden.
Jeden.
Albo nie, ja zagram bezpiecznie.
Kurwa.
Nie, bo ja chcę wygrać rundę. Nie chcę się iść na długą, więc zostanę tu.
Szkoda, że uznajesz, że przegrasz.
Już przegrałem.
No.
Może już, kurwa, jestem chujowy, ale coś tam jeszcze potrafię czasem.
Zapraszam wszystkich na stronę GeForce Skins, na której możecie otwierać skrzynki i błyskawicznie je przesyłać do swojego ekwipunku. Na stronie jest wiele możliwości wpłaty, takie jak Blik, karta płatnicza, gift karty, czy też poprzez PayPal. Co najważniejsze, z kodem SZPERO macie dodatkowe 5% do doładowania oraz darmową skrzynkę przy pierwszej rejestracji. Poza otwieraniem skrzynek możecie rozgrywać bitwy z innymi użytkownikami, jest możliwość utworzenia kontraktów z zdobytymi skinami, a nawet możecie stworzyć swoją własną skrzynię. GeForce Skins umożliwia także zakup skinów oraz tworzy ciekawe eventy, w których możecie poprzez zbieranie waluty eventowej zdobywać dodatkowe nagrody. Codziennie również możesz otwierać darmową skrzynię w zależności od twojego poziomu na stronie. Także polecam bardzo serdecznie, kodzik SZPERO, link w opisie, miłej zabawy.
Złap mnie, suko! A jak ja jadę na W, a Exus jest 10 km przede mną, kurwa, nie? Jebany, kurwa, oszust.
Jebać was wszystkich, kurwa, rucham was.
Spierdalać ode mnie, nie blokuj mnie. No i dobrze, chuj ci w łeb. Ty też, kurwa. Ej, wy, oni mają lepsze auta, kurwa, wszyscy, do chuja. No, pierdolcie się. Ej, ej, wszyscy mnie wyruchali, nie? Dawaj.
Elektryk.
Na Mezim, kurwa.
Nie, to nie ma sensu przecież. Mówiłem, że to wygram. Paweł, daj boosta na jedynce, ja wygrywam ten mecz, kurwa. Ja pierdolę!
Wagina.
One rush banana. Mają skill.
Jeszcze?
Ja mam na razie na czas.
Kurwa, BSA biega już, BSA biega.
Przed kurnikiem jest. Zero ma.
Nice.
Dobra, dobra.
Jest za besem. Dawaj, we dwóch.
He fucked up.
Lewo, lewo. Co ty odjebałeś?
Kurwa, do swojego.
Co ty?
Zabijam, leży. Leży. Mam gdzieś pod heavenem gościa. Jest w wencie, czeka na mnie. Leży.
Ja będę grał, tak. Nice, nice, let's go.
Od razu, więcej. Od razu można grać, kurwa no. Ja myślałem, że to koniec rundy. O kurwa, ale zabrałem spraya. CT po headzie.
No nie zabiliście go!
To jest... Jeszcze anarchia! Anarchia, anarchia! A cię Roman!
Leży, leży anarchia.
Kurwa, czemu nie powiedziałem?
Pod drewnem i CT. Schody. Nice.
Napierdalaj szpero.
Nice.
Ajajaj, poniosło mnie już.
Ej, uważaj mi to.
Łapie mi da.
Daj mi piłkę, daj mi.
One more coming, two of them rush.
One more B.
Biali,
Wchodzą biało.
Dawaj.
Gotuję.
Kasę ma przejebane. Nice.
Kasę nie możesz.
Cave jeszcze.
Ja zachodzę.
Nice.
Anon. Dwóch strzałem. O kurwa.
Dobra, dobra.
Apsy. Apsa i rampy. <laughs> Odwrotnie.
Kurwa, nie wiem. Według mnie było na headzie. Jeszcze męci idzie. O. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. A! Zginie. Nie zginie. Dobra, chyba ma. Git. Nie upada, szefa.
Żegnam cię, szczerze, szperze. Żegnam, lecz wciąż wierzę. Z tą decyzją musisz żyć. Wspomnień nie odbierze ci nikt.